Twój wzrok, kiedy widziałem Ciebie podczas moich sukcesów, rekompensował wszystko.
Pomagasz mi odpuszczać nierealne standardy i akceptować siebie.
Dzisiaj dzięki Tobie tutaj jestem. Moje osiągnięcia są także Twoimi osiągnięciami.
Obiecuję, że zawsze będę Cię kochać tak mocno, jak przez ostatnie 10 lat, a jeżeli nasza miłość jest tak uparta jak my, kochać jeszcze mocniej każdego dnia.